Tak jak dzisiaj na dworcu centralnym, jak na was czekałem. Ej! Ej!
A, przyszły dziś buty z Italii mi. Paczkomat, odbieram kanabis. Paczkomat, paczkomat.
Syreny ciągną się za nami. Nie gadam z psami, wszystko co czują to drogi aromat.
Wszystko, co czują, to perfumy Diora. Ja to ikona, ja to ikona.
A, przyszły dziś buty z Italii mi. Paczkomat, odbieram kanabis. Paczkomat, paczkomat.
Syreny ciągną się za nami. Nie gadam z psami, wszystko co czują to drogi aromat.
Wszystko, co czują, to perfumy Diora. Ja to ikona, ja to ikona.
A,
Ej, a ten Szopeen to jest ten Szopeen z Tarchomina, czy to jest ten Szopeen z Poznania? Bo był jeszcze chyba Szopeen przez jedno E. Nie, Szopeen był z yy, osiedla Tysiąclecia, z Katowic, kurwa, nie z Poznania. Ale były chyba Szopeen przez jedno E, nie? Czy nie?
Pachy jak Cali weed.
Był.
Żołon i Pako dziś living lean. Ej, to, co robimy, przynosi zysk, a nasze adliby to crazy shit. Ją trzymam
No i jeszcze Fryderyk, no, <laughs> nie zapominajmy.
układy jak B dwa B. I nie mam czasu na głupie pi. Ja powoli konam, chcę więcej diamentów na szyi i stać z nimi vis-a-vis. Przychodzi do nas paczkomatami. Siedzimy w norach, poziomach i wcale nic złego tu nie widzę w tym. Oh my god, oh my god, hey, what do you mean? Mm, palę long. I nie chcę chować się z nim. Robię tą flow. Siebie ich kiedy się nie witali.
przyszły dziś buty z Italii mi. Paczkomat, odbieram kanabis. Paczkomat, paczkomat.
Syreny ciągną się za nami. Nie gadam z psami, wszystko co czują to drogi aromat.
Wszystko, co czują, to perfumy Diora. Ja to ikona, ja to ikona.
A, przyszły dziś buty z Italii mi. Paczkomat, odbieram kanabis. Paczkomat, paczkomat.
Syreny ciągną się za nami. Nie gadam z psami, wszystko co czują to drogi aromat.
Wszystko, co czują, to perfumy Diora. Ja to ikona, ja to ikona.
A,
On, on, ona mówi, że to dobry chłopak.
a.
To, to tylko pizda w moich oczach.
Ta dupa to nowa dziwka w starych blokach, u, ale dymy, nic nie odjebałem, tylko palimy.
Ej, ale Ulfik mi puszczał ostatnio. Znaczy, no to spoko na koncerty, ja nie słucham takiej muzy, ale z, o, o co chodzi tej nowej płyty?